W amerykańskim systemie polityczno-prawnym prezydentura, jak mawiał właśnie przywoływany już John F. Kennedy, znajduje się w samym centrum całej akcji. Miałem okazję poniekąd przekonać się już o tym jako dziecko, gdy uczęszczałem w latach 90. do szkoły podstawowej w USA, w Kalifornii, gdzie przy użyciu specjalnych kart z wizerunkami zachęcano mnie do nauczenia się na pamięć nazwisk kolejnych prezydentów, wszystkich prezydentów. Była to naprawdę pierwsza rzecz, której się nauczyłem w amerykańskiej szkole, zanim jeszcze poznałem zasady pisemnego dodawania czy tabliczkę mnożenia. Jak wyjaśniał jeden z prominentnych badaczy prezydentury amerykańskiej, prezydent jest dla Amerykanów połączeniem harcmistrza, wyroczni delfickiej, bohatera srebrnego ekranu i ojca tłumów. To od prezydenta oczekują Amerykanie, że będzie światowym przywódcą, głównym, uwaga, prawodawcą, zarządcą prosperity i głosem ludu. Jak szczególne ma znaczenie prezydent dla Amerykanów, wydaje mi się, że widać zwłaszcza w chwilach ogólnonarodowego zagrożenia. Ale przecież prezydentura nie zawsze odgrywała w USA tak kluczową rolę. W konstytucji amerykańskiej z pewnością nie ma niczego na temat prezydenckiego prawodawstwa czy zarządzania prosperity. Historia amerykańskiej prezydentury jest więc historią przejmowania coraz to nowych kompetencji, można by powiedzieć historią ekspansji tego urzędu, ekspansji tylko co jakiś czas przerywanej reakcją ze strony Kongresu, Sądu Najwyższego czy opinii publicznej. Oczywiście można zadać pytanie, czy historia egzekutywy w USA mogła w ogóle potoczyć się w innym kierunku aniżeli ekspansji. W końcu silna egzekutywa jest mocno zakorzeniona zarówno w tradycji anglosaskiej, jak i liberalnej. Nie tylko z powodu doświadczeń historycznych, jak choćby z Oliverem Cromwellem, ale także ze względów intelektualnych. Nie kto inny jak John Locke, na którym wychowały się całe pokolenie Amerykanów, pisał o tak zwanej prerogatywie egzekutywy <clears throat> w sytuacji, gdy sztywne przestrzeganie praw może przynieść szkodę, i namawiał egzekutywę do działania według własnego uznania, poza nakazami prawa, a czasem nawet wbrew nim. Jest to inna tradycja egzekutywy, aniżeli kontynentalna tradycja demokratyczna, wyrosła z rewolucji francuskiej, czy choćby z myśli Kanta, która prymat przyznaje egzekutywie.
Harvey Mansfield, znany amerykański filozof polityczny z Harvarda, który specjalizuje się w tematyce władzy wykonawczej, który można powiedzieć, że jest niemal filozofem egzekutywy, zwraca uwagę, że w USA egzekutywa oprócz swojego słownikowego znaczenia, czyli organu, który wykonuje, mówiąc z angielska carries out, ma też szersze znaczenie drugie, law enforcement, które zakłada pewną, powiedziałbym, krnąbrność wśród obywateli, a więc jest bardziej zbliżone do naszego określenia egzekwuje, ponieważ zakłada zastosowanie środków przymusu. To drugie znaczenie, zdaniem Mansfielda, wymaga, by z egzekutywą wiązał się pewien majestat i autorytet prawa, który legislatywa z nią dzieli. Same prawa są bowiem niczym, jeśli nie są przestrzegane. Policjant nie może ograniczyć się do grzecznego składania próśb. Podobnie jest z prezydentem. I właśnie takie rozróżnienie dwóch znaczeń egzekutywy kryje się za tym, według Mansfielda, że w konstytucji amerykańskiej prezydent, składając przysięgę, zobowiązuje się nie tylko do wykonywania prawa, ale do czegoś więcej, do sprawowania urzędu. Równolegle jednak do tego, co pisze Mansfield, wydaje mi się, że nie można zapominać, że USA narodziły się w opozycji do egzekutywy, z niechęci do właśnie monarchy. I taki nurt myślenia do dziś też w USA wyraźnie widać. Można więc mówić o pewnym ścieraniu się w historii USA dwóch koncepcji prezydentury. Z jednej strony koncepcji ograniczonej prezydentury, podkreślającej, że to legislatura, czyli kongres, stanowi reprezentację narodu. Z drugiej strony koncepcję silnej prezydentury, która z powodu unikalnego mandatu jest, obrazowo mówiąc, ucieleśnieniem narodu. Jeśli prześledzić pisma ojców założycieli, zadania prezydenta miały być właściwie niewielkie. Tak naprawdę miał dowodzić obroną państwa, gdy zostanie ono zaatakowane, miał strzec konstytucji, głównie za pomocą weta, i wykonywać postanowienia kongresu. Już jednak w wieku XIX prezydenci zaczęli, jak to się określa w literaturze przedmiotu, uzurpować sobie kompetencje kongresu. Wpierw Thomas Jefferson, doprowadzając na własną rękę do zakupu przez rząd federalny Luizjany, a następnie Abraham Lincoln, omijając, o czym się często zapomina, postanowienia konstytucji właściwie raz za razem, począwszy od decyzji wojennych, a skończywszy na poważnych ograniczeniach wolności i swobód obywatelskich, także w Stanach Północnych. Nie jest też chyba przypadkiem, że po drodze inny prezydent, Andrew Jackson, zyskał sobie bardzo pejoratywny w młodym wówczas społeczeństwie amerykańskim przydomek król.
Po śmierci Lincolna kongres próbował, co prawda na jakiś czas, odzyskać inicjatywę do tego stopnia, że wobec następcy Lincolna Andrew Johnsona zastosowano nawet procedurę impeachmentu, posługując się przy tym nie do końca poważnym pretekstem. Jak wyjaśniał słynny kongresmen Thaddeus Stevens, Andrew Johnson musi się nauczyć, że co kongres zarządzi, on musi przestrzegać. Ten stan dominacji kongresu trwał jednak niewiele ponad 20 lat. Szczególnie istotny dla ekspansji prezydentury był przełom XIX i XX wieku, tak zwana era progresywna, która stworzyła intelektualne fundamenty dla współczesnej administracji publicznej z silnym prezydentem na jej czele, który podejmuje się coraz szerszych zagadnień, zarówno w sferze socjalnej, jak i gospodarczej. Wymowne pod tym względem były publikacje przyszłego prezydenta, a zarazem profesora administratywisty Woodrowa Wilsona, który wręcz otwarcie krytykował dzieło ojców założycieli jako przestarzałe i kwestionował przy okazji system mechanizmów równowagi i rozdziału władz, pisząc, że żaden ustrój nie może znajdować uzasadnienia w teorii tak mechanicznej. Zdaniem Wilsona kierunku nie powinien w ogóle wyznaczać Monteskiusz, lecz Darwin. Prezydent zaś, cytat, ma pełną swobodę, zarówno jeśli chodzi o prawo, jak i sumienie, aby stać się człowiekiem tak wielkim, jak tylko potrafi. Granice określają jedynie jego zdolności. Era progresywna dała również asumpt do koncepcji tak zwanych immanentnych kompetencji prezydenta, zgodnie z którą prezydent ma nie tylko uprawnienia wyraźnie w konstytucji przewidziane, czy wynikające z niej drogą wykładni funkcjonalnej, ale tak naprawdę może podejmować wszelkie działania, które są niezbędne do wykonania określonego zadania. Sprowadza się to rzecz jasna do podejmowania wszelkich działań, które po prostu nie są przez prawo wyraźnie zabronione. Pionierem tak ujętych kompetencji prezydenckich był Theodore Roosevelt, prezydent noblista i twórca koncepcji prezydenta jako stewarta, opiekuna, który czyni wszystko, by jego podopieczni czuli się bezpiecznie i wygodnie. Oczywiście wszystko to brzmi zapewne specyficznie dla polskiego prawnika, dla którego zasada legalizmu oznacza, że organy państwa działają w granicach i na podstawie obowiązujących przepisów i to interpretowanych w sposób ścisły. Od Wilsona i Roosevelta rozpoczyna się jednak właściwie każda monografia na temat urzędu prezydenta. I tak jak już wspomniałem, jest to po prostu inna tradycja egzekutywy aniżeli nasza.
Pierwsza połowa XX wieku stała się już okresem wyraźnej dominacji prezydentów. Rzeczą charakterystyczną było, zwłaszcza, że tak to ujmę, ustępowanie pola prezydentowi przez inne organy konstytucyjne, w szczególności Kongres. Prezydent już nie tylko na własną rękę prowadził sprawy zagraniczne państwa, zwłaszcza podczas wojen, ale Kongres delegował nawet prezydentowi sprawy gospodarki, od przygotowania budżetu federalnego po określanie samego programu polityki gospodarczej. Przy okazji rozbudowano znacząco aparat urzędniczy obsługujący prezydenta. Równolegle strach przed prezydentem, tak myślę, można powiedzieć, zawładnął na jakiś czas Sądem Najwyższym. Niewątpliwie nie bez znaczenia dla tej rozbudowanej pozycji prezydenta był w tym czasie również rozwój technologii, radia i telewizji. Transmisja wystąpień czy konferencji prasowych prezydentów przykuwała uwagę milionów obywateli. Jak zauważył pewien znany dziennikarz, który przybywał do Polski nawet w latach 60., kongres nie mógł się z tym równać. Nie pokazywano go w telewizji, więc okazał się niewidoczny. Ponieważ nie był widoczny, tym samym nie istniał, a nie istniejąc był coraz mniejszą przeciwwagą dla prezydentów. Jeden z prezydentów stał się nawet takim w tym czasie, przepraszam za kolokwializm, chojrakiem, że próbował rozporządzeniem wykonawczym doprowadzić do przejęcia przez rząd prywatnych hut stali, przed czym ostatecznie powstrzymał go dopiero Sąd Najwyższy. Prezydenci jednocześnie cieszyli się ogromnym poparciem społecznym. Na pytanie zadane w ogólnokrajowym sondażu w 1959 roku o to, kto powinien decydować o potrzebach kraju, 61% Amerykanów wskazało na prezydenta, a tylko 17% na kongres. 3 lata później Sąd Najwyższy potwierdził tak zwaną doktrynę pytań politycznych, ograniczającą kontrolę konstytucyjności w sprawach, w których konstytucja przyznaje wyraźną kompetencję prezydentowi. Oznaczało to siłą rzeczy daleko posuniętą sędziowską powściągliwość w sprawach dotyczących prezydenta. Trudno więc się dziwić, że na przełomie lat 60. i 70. ubiegłego wieku zaczęto w środowiskach akademickich mówić o tak zwanej imperialnej prezydenturze, a więc wyraźnie dominującej w systemie, który przecież zakładał równowagę władz. Związany z Harvardem słynny historyk Arthur Schlesinger Jr., dawniej zwolennik silnej egzekutywy, w książce pod takim właśnie tytułem, to jest Imperialna prezydentura, pisał m.in. o abdykacji kongresu i o, cytat, prezydenturze, która wymknęła się spod kontroli.
Skrajnym wyrazem tej imperialnej prezydentury były oczywiście słynne słowa, nieraz przywoływane w filmach hollywoodzkich Richarda Nixona, że gdy prezydent coś czyni, oznacza to, że nie jest to niezgodne z prawem. Ale to właśnie za czasów Nixona doszło do kolejnego przesilenia. Bezpośrednią przyczyną była oczywiście sprawa Watergate. Wkrótce po niej nastąpił, podobnie jak po prezydenturze Lincolna, pushback ze strony Kongresu. Nowe ustawodawstwo między innymi ograniczyło rolę prezydenta w sferze budżetowej na rzecz Kongresu i w sferze gospodarczej na rzecz Rezerwy Federalnej. Oczywiście nie bez znaczenia była rosnąca właśnie od lat 70. rola polityki monetarnej w zakresie prowadzenia działań antycyklicznych. Własne perypetie w kwestiach ekonomicznych miał następnie nie tylko Reagan, ale i pierwszy Bush. Lata 90. to z kolei zmagania Clintona z republikańską większością, ze specjalnym prokuratorem, z impeachmentem. Prezydentura wydawała się leżeć na deskach. Śmierć imperialnej prezydentury obwieszczali na łamach mediów i prasy najbardziej znani specjaliści w sprawach prezydentury, między innymi wspomniany Schlesinger, Michael Beschloss czy Richard Neustadt. U progu XXI wieku można było mówić zatem o pewnej sinusoidzie na przemian rozległej ekspansji prezydentury i mniej lub bardziej ograniczonej reakcji ze strony Kongresu. Ponieważ jednak pierwsze ćwierćwiecze XXI wieku powoli już mija, wydaje mi się, że uzasadnione jest pytanie, jaka jest pozycja ustrojowa, jaka jest pozycja prezydentury dzisiaj. Bo choć po dwóch kadencjach tandemu Bush-Cheney pojawiały się znów komentarze o imperialnej prezydenturze, już pierwsza kadencja Obamy dowiodła, jak ogromne znaczenie ma zjawisko nieznanej na taką skalę w dwudziestowiecznej Ameryce polaryzacji politycznej w Kongresie, którą widać chociażby po liczbie głosowań zgodnych z linią partyjną. Podczas gdy w latach 60. około 60% głosów przeciętnego członka Kongresu stanowiły głosy, w których większość jego partii głosowała przeciwko większości drugiej partii, około 2015 roku ten odsetek wzrósł aż do ponad 90%.
Siłą rzeczy poważnie ogranicza to możliwości prezydenta w zakresie kształtowania prawa i realizowania swojego programu. To z kolei przekłada się na nasilanie zjawisk nowych, na przykład regularnych zapowiedzi ze strony prezydentów dotyczących wydawania jednostronnych aktów prezydenckich, które siłą rzeczy kolidują z kompetencjami Kongresu. Głośnym tego przykładem była wypowiedź Obamy, gdy nie mógł przeforsować jednego z rozwiązań w Kongresie. Cytat. Nie będziemy jedynie czekać na ustawodawstwo, by zapewnić Amerykanom pomoc, której potrzebują. Ja mam długopis i ja mam telefon. I mogę używać tego długopisu do podpisywania rozporządzeń wykonawczych i podejmowania działań wykonawczych i administracyjnych, które posuwają piłkę do przodu. Koniec cytatu. Innym charakterystycznym rezultatem braku współpracy organów konstytucyjnych są problemy z budżetem i tak zwane zamknięcia rządu, czyli government shutdowns. Na przestrzeni ostatnich 26 lat też aż trzykrotnie dochodziło do zastosowania procedury impeachmentu wobec prezydenta. W ubiegłym roku nawet rozpoczęto śledztwo w kierunku uruchomienia kolejnego. Tymczasem przez pierwsze 200 lat istnienia republiki zastosowano tę procedurę wobec prezydenta, jak wiadomo, tylko raz. Jednocześnie bardzo wymowne są chyba aktualne badania opinii społecznej. W 2017 roku aż 42% Amerykanów deklarowało bardzo małe zaufanie do swojego prezydenta. To najgorszy wynik w historii. Amerykanie są też sceptyczni wobec przyznawania szerszych uprawnień prezydentowi. Z drugiej strony, pomimo tego, że są sceptyczni wobec przyznawania szerszych uprawnień, ponad połowa Amerykanów twierdzi, że rząd, na którego czele stoi prezydent, powinien robić więcej, ażeby rozwiązywać problemy w kraju. Myślę, że trudno nie pomyśleć w tym kontekście o jednym z późniejszych esejów pisarza Fitzgeralda, autora słynnego Wielkiego Gatsby'ego, w którym przekonywał, że wyrazem pierwszorzędnej inteligencji jest zdolność do jednoczesnego posiadania dwóch sprzecznych przekonań. Jeśli tak jest w istocie, to też współcześni wyborcy, nie tylko zresztą amerykańscy, nie mają sobie równych. Problemu tego jednak nie można bagatelizować. Sfrustrowani niemożliwością realizacji swojego programu prezydenci, myślę, że mogą coraz rzadziej oglądać się na kongres i sądy, a coraz częściej sięgać po akty jednostronne, jak na przykład Donald Trump w kwestii budowy muru na południowej granicy. Prezydenci nie są przecież pozbawieni ambicji czy innych cech zwyczajnie ludzkich. Choć sprawy jego wyżej są wzniesione niż nasze, lecz opadają na podobnych skrzydłach, że pozwolę sobie w tym miejscu przywołać znany fragment Szekspira.
Dlatego niektórzy konstytucjonaliści najskuteczniejszy bezpiecznik widzą nie w sądach, które dla wykonania swoich wyroków wymagają współpracy egzekutywy, ale w silnej i zorganizowanej opinii publicznej. Bodaj na wzór opinii publicznej w republikańskim Rzymie, która według relacji Swetoniusza wymusiła nawet na Juliuszu Cezarze, by odmówił przyjęcia korony królewskiej. Problem w tym, że według badań właściwie na całym świecie współczesne społeczeństwa wykazują niski poziom zaangażowania politycznego, a więc to, o czym mówił dzisiaj pan rektor. Tylko 40% społeczeństwa amerykańskiego w badaniu z 2014 roku potrafiło wykazać, która z partii ma większość w obu izbach Kongresu. Jeśli dodać do tego wspomnianą już polaryzację, trudno się dziwić, że badacze martwią się o przyszłość, w tym o skuteczność działania opinii publicznej i może dlatego też równolegle część osób szuka rozwiązań w ideach wzmacniających wspólnotę, o czym swego czasu wspominał na przykład Bill Clinton i czego dalekie echo można znaleźć także w wystąpieniach Baracka Obamy, gdy był jeszcze zaledwie kandydatem na urząd prezydenta. Jak na razie jednak zwrotu do Arystotelesa wydaje mi się, że jeszcze nie widać. Mam nadzieję, że te i inne problemy współczesnej prezydentury amerykańskiej będziemy mogli dzisiaj tutaj roztrząsać. Przedmiotem tej konferencji, tak jak wspominał pan dziekan, jest pozycja ustrojowa prezydenta. Nie jest nim z pewnością polityka zagraniczna USA, popularny temat, ani nawet kwestie bezpieczeństwa narodowego, ale właśnie pozycja ustrojowa prezydenta jako problem wewnątrzkrajowy. Zrozumienie bowiem problemów krajowych jest kluczowe, tak mi się wydaje, dla zrozumienia państwa jako takiego. Ameryka nadal potężnie oddziałuje na świat, przede wszystkim za pomocą swoich idei, nauki i polityki. Poznawanie Ameryki jest więc poznawaniem po prostu otaczającej nas rzeczywistości. Chciałbym podziękować od siebie jego magnificencji rektorowi za przybycie na dzisiejszą konferencję, za życzliwość okazaną w trakcie jej organizacji i za uprzejme słowa dziś powiedziane. Wiele one dla mnie i dla naszej katedry, panie rektorze, znaczą. W sposób szczególny dziękuję również dziekanowi Wydziału Prawa i Administracji za sprzyjanie takim przedsięwzięciom jak właśnie dzisiejsze. Dziękuję za atmosferę otwartości wobec podejmowania takich wyzwań i również za życzliwe słowa pod moim adresem. Mam nadzieję, że ta konferencja będzie ciekawym i pozytywnym wydarzeniem w życiu naszego wydziału. Chciałbym także dodać, że jest mi wreszcie niezmiernie miło, że gospodarzem dzisiejszej konferencji jest Katedra Historii Doktryn Polityczno-Prawnych, z której się wywodzę.
Między innymi dlatego, że badania nad prawem konstytucyjnym w USA są w dużej mierze prowadzone w ramach nauk politycznych, a nie prawnych i sądzę, że w Polsce właśnie perspektywa właściwa dla naszej dyscypliny, to jest perspektywa polityczno-prawna, może być pomocna w zrozumieniu wielu ścieżek amerykańskiego systemu konstytucyjnego, a zwłaszcza jego funkcjonowania w praktyce.